Jest społecznikiem, któremu słowo pomoc nie jest obce, pełni funkcję proboszcza, ale także prezesa. Na co dzień z młodzieżą. Nie może być inaczej. Dzisiejszy gość programu Wyszukani, ksiądz Andrzej Tuszyński. Miło mi.
Szczęść Boże, witam serdecznie Państwa.
Szczęść Boże, właśnie, tak powinniśmy zacząć ten program przy księdza w sutannie. Nie dziwi mnie, bo program nagrywamy w niedzielę, emitowany jest w środę, ale księdza w sutannie widok mnie na pewno dziwi.
To nie tylko Pana, bo często młodzież mówi, o, pierwszy raz widzę księdza w sutannie, dlatego że w arce, w jednej, czy drugiej, czy trzeciej, na początku zwłaszcza, jestem taki szybki, dynamiczny. Czasami wychodziłem, szybciej drzwi zamykałem, sutanna zostawała w drzwiach. Po tygodniu miałem tą sutannę porwaną i później mówię, dla dobra sutanny rzeczywiście ją już tam do arki nie ubierałem się. Poza tym młodzież wie, że jestem księdzem, nawet jak idę na Żeromskiego, czy tam gdzieś w jakimś tam supermarkecie krzyczy, o szczęść Boże, proszę księdza. Nie szata zdobi człowieka i tutaj ja przede wszystkim bycie z młodzieżą mam za zadanie tutaj dawania ich świadectwa, natomiast sutanna jest czymś, co po prostu no, mnie e, trudno zidentyfikować, ale tak jak Pan powiedział, no i jako ksiądz jestem bardzo identyfikowany i tutaj zawsze się do tego przyznaję i jestem dumny z tego, że jestem księdzem, natomiast ten strój rzeczywiście często na mnie nie leży w tych moich działaniach takich codziennych.
dziewięćdziesiąty trzeci rok, jakbyśmy do początków księdza posługi wrócili, jest dziewięćdziesiąty trzeci rok. Mówiąc kolokwialnie, ląduje ksiądz na parafii w Jedlińsku decyzją biskupa i tam zaczyna współpracę, współpracę z młodzieżą. Czemu młodzież od razu? Nie, nie, bo zwykle jest tak, że najpierw ci księża rozeznają się, zwykle to osoby starsze, ponieważ one są najczęściej w kościele, a tutaj w przypadku księdza było nieco inaczej.
Tak, z perspektywy czasu, jak mówię dlaczego, to nikt nie chce za bardzo wierzyć. Dlatego, że ja się bałem młodzieży. Byłem typem księdza, który, oczywiście w moim mniemaniu, który nie za bardzo nadaje się do młodzieży. Święty Jan Bosko miał taką metodę pracy z młodzieżą, być z nimi. I ja rzeczywiście z nimi byłem, bardzo dużo z nimi byłem. Rzeczywiście, czy, czy tam e, takie e, praca e, z grupami e, ministrantów, e, mecze, wyjazdy sportowe, czy tam jakieś te schole i tak dalej.
Mhm.
Także ja bez przerwy miałem cały szereg tych zajęć, ale jak patrzę z perspektywy czasu, ja miałem wtedy dla nich rzeczywiście dużo czasu. Miałem czas, byłem z nimi, świetnie się z nimi jakoś dogadywałem. Teraz jak patrzę na swoich wikarych, to rzeczywiście, a mam a propos właśnie Jedlińska wikarego, który wtedy był takim małym chłopcem, dzisiaj jest już księdzem. I on mówi, że od, mimo że to upłynęło dwadzieścia kilka lat, że wspominają jeszcze mnie jako takiego, który no, miał świetny kontakt z młodzieżą.
Można powiedzieć, że to właśnie efektem tej współpracy księdza z młodzieżą było powstanie Arki. No, chyba najważniejsza rzecz, taka, przynajmniej taka przypisywana, kojarzona na pewno z księdzem Andrzejem Tuszyńskim.
Tak, ja byłem przy samym początku tworzenia Arki, choć to była inicjatywa tutaj Ruchu Światło Życie. Natomiast e, ja e, widziałem taką potrzebę, żeby wyjść do młodzieży e, nie od strony po prostu tutaj e, na przykład salki katechetycznej. Właśnie to, co pan świetnie uchwycił, że mnie się nie identyfikuje może tak z sutanną, czy na przykład salką katechetyczną, tylko mnie zapadły kiedyś słowa papieża, który był w Denver na Światowych Dniach Młodzieży i powiedział: idźcie na ulicę, na place, na dachy i głoście Ewangelię.
Mhm. Mhm.
Dlatego mnie ciągnęło po prostu, żeby wyjść na ulicę. Na przykład fajnie się złożyło, że Arka jest na ulicy. Nie jest po prostu przy kościele.
No tak, nie, zupełnie w pawilonach gdzieś, <laughs> prawda, instytucja.
Tak. Bardzo często przychodziła młodzież, na przykład mówi, proszę księdza, no ja jestem na przykład protestantem, czy nie będzie jakiegoś problemu? Mówię nie. Nawet później, co byłem o to bardzo jakoś tak mocno nawet i szkalowany, w nazwie opuściłem Katolickie Centrum Młodzieży, było Stowarzyszenie Centrum Młodzieży, po to, żeby stworzyć możliwość wejścia wszystkich, żeby to nie było tylko dla młodzieży katolickiej, tylko żeby było po prostu dla tej, która, która no jakoś nie mieści się w tym katolicyzmie.
Mhm, mhm.
Ja kiedyś usłyszałem taki komplement, największy komplement w życiu, jaki usłyszałem, to był e, przez wyznawcę tutaj judaizmu, ten pewien taki przyjaciel mój Żyd powiedział: wiesz co, taki katolicyzm, o którym ty mówisz, to ja bym chciał być katolikiem, nie? Dlatego, że po prostu ja mu nie narzucałem tego. Poza tym bardzo często, właśnie będąc przy tym temacie, pamiętam jeden wywiad, ja słyszałem tak oczywiście z boku, jak udzielała jedna z wolontariuszek i prowadzący zadał pytanie, czy, czy wy chodzicie do kościoła?
Mhm.
Ona powiedziała tak, chodzimy, dlatego że nigdy ksiądz nam nie kazał, żebyśmy chodzili, bo jakby nam kazał, to my byśmy nie chodzili.
No, działa to odwrotnie, tak?
Tak, ja bardzo często tą młodzież jakoś poznawałem i wiem, że, że zresztą to jest dwadzieścia kilka lat pracy z nimi, jakoś tam ich poznałem, wiem, że trzeba po prostu z nimi często bardzo inaczej, nie zawsze to się udaje, nie jestem jakiś tam po prostu taki no, super grzeczny, łagodny, bardzo często tak, ale bardzo często po prostu stanowczy i bardzo często stawiam na zasady wymagania.
Mhm. Czyli gdzieś próbować ich zrozumieć i tą... tą...
Ale jeśli chodzi tutaj o sprawy wiary, uważam, że trzeba mu dać czasu i czasami dużo czasu, sporo czasu. Dlatego wolontariat był taką metodą bardzo okrężną, żeby tego człowieka na przykład doprowadzić do pewnego systemu wartości. Jeśli on chodził, pomagał, jeśli widział sens swojego pomagania, tego chorego, cierpiącego człowieka, on później sam dochodził do tego, co ja bym mu chciał powiedzieć na początku, ale to było jego dojście i to było Dla niego niesamowitą wartością.
Mhm.
Ja bym mu tylko powiedział, a on sam do tego doszedł, ale to trzeba czasu.
No właśnie, wolontariat, sam ksiądz wspomniał, to jest yy, chyba słowo klucz w ogóle do istnienia Arki.
Tak, wolontariat, myśmy kiedyś robili taką edycję, jedną z pierwszych ośmiu wspaniałych. Wybieraliśmy tutaj w Radomiu. To oczywiście to nie był mój pomysł, to był pomysł warszawski, ale bardzo mi się podobał. Dlatego, że wybieraliśmy ośmiu takich, no tych, często mówiłem w cudzysłowie, wspaniałych i myśmy po prostu pokazywali, że zobacz, twój kolega pomaga, twój kolega na przykład organizuje koncerty i tak dalej. Myśmy nie mówili, że masz być dobry, tylko pokazywaliśmy przez taki y, autorytet rówieśniczy, y, taki wzór, y, że zobacz, jest do czego y, dążyć. I później ci y, młodzi ludzie, ta pierwsza ósemka powiedziała, że oni nie chcą się jakby rozchodzić, oni razem też chcą coś robić. I wtedy właściwie to młodzież wymogła na mnie wolontariat. Ja sam nie wiedziałem, no, jak to się je. Dopiero później zaczęła, zaczynałem to odkrywać i wolontariat rzeczywiście, tu świetnie Pan uchwycił, jest naszą metodą pracy z młodzieżą.
Wolontariat kojarzy się z darmową pomocą, udzielaniem się, prawda? Ale w perspektywie tego, co wy robicie, to nawet rozumiem, jakaś najdrobniejsza pomoc, organizacja czegokolwiek, to już y, y, mieści się w, w tym pojęciu, tak?
Oczywiście no, wolontariat, musielibyśmy rozmawiać o tym bardzo długo, to jest taki mój konik i jak się zacznie rozmawiać o tym, to można nie skończyć.
Mhm. Mhm.
My wolontariuszom mówimy taką maksymę, która jest autorstwa pani Ewy Kamińskiej, że branie wypełnia ręce, dawanie wypełnia serce.
Mhm.
I wolontariat u nas jest na zasadzie dawania, daje siebie, swój czas, swoje zdolności, nawet swój uśmiech, swoje dobre słowo. E, oczywiście jest u nas to e, zorganizowane, jest wolontariat systematyczny, na przykład każdy wolontariusz, który jest przy Arce, ma tygodniowo dwie godziny przepracować na rzecz, na przykład czy to będzie dom dziecka, czy to będzie dom pomocy społecznej, czy w szkole, czy w przedszkolu, on sam sobie wybiera, bo my z nimi tutaj pracujemy, co więcej, przygotowujemy ich do bycia wolontariuszem, są warsztaty z pedagogiem, z psychologiem, prawnikiem, lekarzem. Mnie chodziło o to, żeby przygotować profesjonalnie wolontariusza, to co Pan powiedział, doświadczenia tej pomocy na rzecz innych. Ale wolontariat to po prostu to jest też pewna, my nazwaliśmy filozofia życia, właśnie nie branie, tylko dawanie. Co więcej, wolontariat to jest metoda wychowawcza poprzez pracę. My tym młodym ludziom dajemy pewne zajęcie i oni poprzez tą pomoc bezinteresowną, to, to jest ważne, odkrywają po prostu siebie, odkrywają sens po prostu na przykład tej pomocy i, i widzą, że jest więcej szczęścia właśnie w tym dawaniu niż braniu. I, i to jest nasza metoda wychowawcza i nasza metoda pracy z młodzieżą.
Ona bardzo fajnie funkcjonuje, jest sprawdzoną już metodą od piętnastu, od piętnastu lat.
Sprawdziła się, tak? Mhm.
Obecnie mamy tysiąc trzysta wolontariuszy. Nawet o, nie tak dawno byłem na takich konsultacjach w jednym z ministerstw i mu powiedziano, że rzeczywiście Radom jest stolicą wolontariatu. Chcą zrobić pewne projekty, które będą na przykład promieniowały na całą Polskę, ale, ale, ale z, z Radomia.
Czyli wzorem jest, tak? Do, do...
Mhm. Jeśli chodzi o wolontariat młodzieżowy, jesteśmy jedni z najlepszych w kraju i tutaj nie ma się co tego po prostu jakby krępować, powiedzieć wprost, bo y, tak jest. Y, udaje się na dzień dzisiejszy, bo ja, nie, ja oczywiście no tutaj w tym programie będę mówił i mówię o swoim wolontariacie, ale w Radomiu też już jest wolontariat inny, na przykład Caritas prowadzi spory wolontariat, inne organizacje.
A dobrze, a, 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 a dorosłych ciężko przekonać do wolontariatu?
Nie. My po prostu mamy, tak jak powiedziałem, tysiąc trzysta wolontariuszy. Ci wolontariusze są w tak zwanych klubach młodzieżowego wolontariatu, to jest blisko czterdzieści szkół. Oczywiście robimy jeszcze wolontariat studencki, ale również jest wolontariat międzynarodowy.
Mhm.
Kilka projektów międzynarodowychśmy zrobili i cały czas po prostu idziemy w kierunku wolontariatu międzynarodowego na Starym Mieście. W...
Czyli tu wiek już przestaje mieć znaczenie, tak?
Tak.
Liczy się pomoc.
Tak. Świetnie na przykład funkcjonuje też, robiliśmy takie projekty i nawet obecnie też robimy jeden projekt wolontariatu seniorów. To jest fantastyczna rzecz. No właśnie, to jest dobry uśmiech. Na przykład nauczycielka, która przeszła na emeryturę. Naprawdę jej brakuje dzieci. Ja jak przestałem uczyć w szkole, to mi też brakowało. I tutaj może po prostu ona już coś na przykład dać jeszcze z siebie.
Mhm.
Przyjść na przykład raz w tygodniu, czy dwa razy w tygodniu, pomóc na przykład dzieciom w świetlicy przy odrabianiu lekcji.
A, świetna rzecz.
Na przykład we Francji najwięcej działa wolontariuszy dorosłych, byłych żołnierzy, byłych policjantów, bo oni też wcześniej przechodzą na emeryturę.
Czyli, a, no właśnie, czyli ludzi, którzy, którzy byli blisko społeczeństwa, tak to.
Wolontariat jest takim uśpionym po prostu niedźwiedziem, którego trzeba obudzić, bo to jest niesamowity potencjał dobra, potencjał tego kapitału ludzkiego, który nie jest wykorzystany tak naprawdę do końca.
piątego grudnia bal, kolejny bal wolontariusza, to będzie Dzień Wolontariatu, będziemy także pewnie obecni w ciągu tego dnia.
Dzień wolontariatu, tak.
Proszę księdza, muszę zadać pytanie do Arki. Kontrowersyjne, ale chciałbym usłyszeć księdza nastawienie i odpowiedź. Dużo się mówiło w Polsce o, o, o tej premii, którą, którą miała pani minister Wasiak odebrać z P K P, która trafiła do, do Arki. Ucieszyło to księdza? Jak ksiądz na to spojrzał? Bo trochę polityki w tym było, no nie da się ukryć, tak? Ale za tym, za tym rozumiem, poszła ogromna pomoc dla stowarzyszenia.
Ja dziękuję za to pytanie. To pytanie nie jest kontrowersyjne. To pytanie jest pytaniem normalnym i uważam, że mam na przykład możliwość powiedzenia tego Co jest taką prawdą tego całego zdarzenia.
Mhm.
Oczywiście została przekazana darowizna przez panią minister Marię Wasiak, za co zawsze dziękuję i teraz też w tym programie dziękuję. Ale pani Maria musiała z tego zapłacić podatek sto sześćdziesiąt trzy tysiące, czyli to nie jest suma pół miliona, jest trzysta czterdzieści siedem tysięcy.
Mhm.
Ja wiem, że to jest sporo, ale na przykład te trzysta czterdzieści siedem tysięcy, gdy podzielimy na wolontariuszy, które ma Arka, to na jednego wolontariusza przypada dwieście coś złotych. Co więcej, na dożywianie dzieci przygotowujemy w ciągu roku, wydajemy ponad trzysta tysięcy złotych. To jest suma, która jest duża, natomiast jeśli chodzi o Arkę, ona nie jest jakąś sumą zawrotną. My w Arce zatrudniamy ponad dwadzieścia osób. Mamy trzy placówki, pracujemy Stare Miasto, Chrobrego i ulica Marii Gaj. I to, że ta darowizna trafiła do Radomia, bo ja traktuję po prostu tutaj jaką promocję, to co pan powiedział, na całą Polskę.
Patriotyzm lokalny także trochę.
Tak, to poszła, to poszła po prostu darowizna dla Radomia. Ja miałem dosłownie kilka minut, żeby odpowiedzieć, czy ją przyjmujemy, czy nie. Powiem więcej, mój zarząd był podzielony, to co pan powiedział. <laughs> Baliśmy się na przykład, żeby to nie było wykorzystane jakoś politycznie i tak dalej. Jesteśmy organizacją pozarządową, właśnie to pozarządową jest bardzo mocne. Oczywiście ja wszystkim mówię, że świetnie, że mamy dobrą współpracę na przykład tutaj z prezydentem miasta, z zarządem miasta, z władzami miasta, ale też i z władzami na przykład rządu. No tutaj byłbym nieuczciwy, gdybym nie powiedział o pomocy pani premier czy po prostu innych ministrów, bo Arka, tak jak jeden z prezydentów powiedział, to jest taka dobra marka i ona po prostu to, że została zauważona, naprawdę to jest promocja nie Arki, ale jest to promocja też Radomia. Myśmy mogli powiedzieć całej Polsce, co robimy w Radomiu. Ja miałem później cały szereg różnych telefonów z Polski na przykład, jak to zrobić, w ich mieście chcieliby tak. Co więcej, od tamtej pory przyjeżdżają do nas tak zwane wizyty studyjne z innych miast, przysyłają prezydenci, jedźcie do Radomia, zobaczcie, jak oni tam pracują z młodzieżą.
Świetnie. Czyli tylko pomogło.
Tak, ta darowizna po prostu ma swój taki fajny finał. Myśmy te pieniądze wszystkie, te trzysta czterdzieści siedem tysięcy, tam chyba jeszcze dwanaście złotych i nie wiem, nie pamiętam ileś groszy, przeznaczyliśmy w całości na tak zwany fundusz celowy.
Ileś groszy, tak?
To jest fundusz, po, pozwoliliśmy sobie nazwać imieniem pani Marii Wasiak. Nie minister, tylko bo może przestać być ministrem, ale, ale to po prostu, no przecież to były jej pieniądze, które przekazała na rzecz w taki czy inny sposób, to, to my już nie znamy kuluarów tej darowizny, ale z tego funduszu będą fundowane stypendia, z tego funduszu będzie przyzna-, przyznawana tak zwana losowa
No tak. Mhm.
Zapomoga dla młodzieży. Już jednośmy przyznali, proszę sobie wyobrazić. Ja tutaj oczywiście, mm, pozwoli Pan, że powiem w dużej ogólności, bo nigdy nie chcę, żeby wychodziły na zewnątrz jakieś sprawy pomocy, tak mówiąc biblijnie, niech lewica nie wie, co czyni prawica, ale na przykład jedna z dziewczyn bezdomnych dzięki temu funduszowi ma dziś mieszkanie. To jest duża też pomoc pana prezydenta, pomógł nam, ale ona mieszka, ma zapłacone po prostu wszystko związane z tym mieszkaniem, wyposażone. Chcemy również, żeby ten fundusz w całości wspierał tych wolontariuszy, których jest tysiąc trzysta. I ta darowizna, tutaj mówię z ręką na sercu, naprawdę z-, pomogła młodym ludziom i ona będzie pomagała młodym ludziom. I chcemy też, żeby pani Maria miała satysfakcję z tej darowizny, ale chcemy też pokazać innym, że po prostu można takimi darowiznami bardzo, bardzo dużo dobra robić.
piątego grudnia bal, kolejny bal wolontariusza, to będzie Dzień Wolontariatu, będziemy także pewnie obecni w ciągu tego dnia, ale trochę zmieniając temat, proszę księdza, ksiądz zrewolucjonizował cmentarz przy Limanowskiego, no bo ja pamiętam jeszcze z czasów dzieciństwa, no to zawsze się chodziło tymi niezbyt przyjemnymi alejkami i tak dalej, i tak dalej.
Dzień wolontariatu, tak.
Nie dość, że budujecie, modernizujecie z księdzem Piotrem Zamarią, cuda tam wyczyniacie, to jeszcze cyfryzujecie, no bo to, to na pewno cmentarz.
Tak, e, oprócz pasji, którą jest Arka, tutaj wolontariat, to co rozmawiamy, to oczywiście taką drugą pasją, a właściwie pierwszą jest praca w parafii, ale też trzecią jest właśnie cmentarz.
Mhm. Mhm.
Po pierwsze, że on jest zabytkowy, on jest dwadzieścia tylko lat młodszy od tego, który jest na Powązkach. Po trzecie, tam jest prawie tysiąc sześćset zabytkowych nagrobków.
Mhm.
Poza tym to jest taka historia Radomia, tych ludzi, którzy tworzyli to miasto, bardzo często tam jakoś dopełniona, ale wyryta też na, na tych pomnikach. Ten cmentarz jest mi bardzo bliski. Ja tam jestem bardzo często. Oczywiście mój tutaj współpracownik, ksiądz Piotr, który jest dyrektorem tego cmentarza, zarządza w imieniu parafii Świętego Wacława.
Mhm.
No, oddał się bez reszty i czytając ostatnio w takim periodyku, który jest wydawany przez Wojewódzkiego Konserwatora Ochrony Zabytków, tam pamiętam takie zdanie padło od, przez konserwatora, jest to jeden z najlepiej zarządzanych cmentarzy na terenie województwa mazowieckiego.
Mhm.
To jest wielki też komplement. I rzeczywiście nas, nasz cmentarz jest po prostu teraz prowadzony w tym kierunku, żeby naprawdę była to wizytówka Radomia.
No to jest, jest.
Tam są, tam są ludzie, którzy codziennie przychodzą na przykład na cmentarz. Dlatego są tam ławeczki. To, co Pan wspomniał, budujemy teraz duży pawilon
Tak, od, od, od strony ulicy Dębowej.
od strony ulicy Dębowej. Chcemy po prostu tutaj na, we współpracy z miastem Usystematyzować na przykład sprzedaż zniczy, kwiatów, żeby plagą jest na przykład dalej jest kradzież. To chcemy zminimalizować, bo no, ludzka natura jest taka, jaka jest i tutaj byłbym nieuczciwy, gdybym powiedział, że się to zlikwiduje w stu procentach, bo to, to zależy tylko od ludzi.
Mhm. Mhm.
Natomiast y, będzie tam też y, na przykład sala konsumpcyjna, będzie tam y, całe zaplecze, y, kancelaria i tak dalej. Z tamtej strony będą też odbywały się pogrzeby. Będzie tam w drugim etapie budowana kaplica. Z zapleczem lodówek będzie ich około dwudziestu pięciu, czyli najwięcej w mieście. Całe zaplecze odnośnie przy...
Czyli coś wybiegacie w przyszłość, rozumiem.
Tak jest. Natomiast informatyzacja tego cmentarza, geocmentarz, no to jest coś, co, co daje świetne owoce, usprawnia pracę.
No i riksza jeszcze.
Ludzie... Ryksza jest takim projektem, który rzeczywiście, no tak z uśmiechem myśmy podchodzili do tego, ale jest, widzimy dzisiaj bardzo potrzebny. Bardzo dużo ludzi na przykład na pogrzebach jest starszych i ta ryksza rzeczywiście kursuje, podwozi. Dzięki tej rykszy na przykład mogą podjechać w czasie pogrzebu pod ten grób i uczestniczyć, bo przejść taki kawałek na cmentarzu dla tych ludzi niejednokrotnie jest bardzo trudne.
Mhm.
Nawet, nawet i na wózku jest trudno czasami przyjechać, a rykszą się dojedzie bardziej, tak.
Czyli riksza pomaga. Proszę księdza, ostatnie pytanie, kończąc program. Starcza czasu na to wszystko? No, mówiliśmy przed programem, to się nie mogło nagrać o tym, że nie wiem, czy ksiądz to chce głośno mówić o tym, że za to, że macie niedzielę pracującą, odbieracie jako księża bardzo często któryś dzień w tygodniu, ale ksiądz nie odbiera tego dnia wolnego w tygodniu. <laughs> W tygodniu.
Tak, to jest rzeczywiście mój czas. Nie umiem odpoczywać, jakoś nie myślę za bardzo też o sobie. Może to się troszkę odbija, ale w tym roku skończyłem pięćdziesiąt lat, no jako mężczyzna mogę to powiedzieć. I no, jestem w dobrej kondycji, oczywiście no, jakoś tam sportowo też coś tam się dba. Natomiast rzeczywiście brakuje tego wolnego czasu troszkę dla siebie. Coraz częściej mam takie momenty, że rzeczywiście wieczorem padam, ale to, że padam, to jestem szczęśliwy, że coś udało się zrobić. Natomiast widzę, że coraz więcej jest tych rzeczy, które jeszcze by się chciało zrobić. Natomiast rzeczywiście ja patrzę w przyszłość, nie? I, i, i nie myślę tutaj o sobie i tak dalej, ale no, to jest fajny projekt, to by jeszcze można zrobić, a to jest jeszcze coś.
Mhm. Czyli takie pomniki się stawia, zostawia, takie jakieś...
Nie traktuję to na zasadzie
Nie, no, oczywiście, tylko mówię ślady po sobie. Mhm.
pomników, ale tak, chyba to, co biskup Chrapek mówił, to jest też i bliska mi jego ta idea, która jest zapisana w naszym parku, idź przez życie tak, aby ślady twoich stóp przetrwały cię.
Mhm.
To te zdania mi się, to zdanie mi się bardzo podobało i, i I, i ta pewna mądrość życiowa, żeby coś po sobie zostawić, ale po prostu nie musi być to zapisane, nie musi być to pomnikiem, tylko właśnie, żeby to było zapisane jakoś w sercach młodych ludzi. Na przykład no, wielką satysfakcją jest, jak później widzę młodych ludzi, którzy byli wolontariuszami, którzy no, coś tam po prostu już osiąg- osiągnęli, którzy no, zakładają rodziny, są szczęśliwi. Tydzień temu byłem na ślubie takiego wolontariusza, niezbyt pokornego, ale jak patrzyłem na niego uśmiechniętego, szczęśliwego, naprawdę to był piękny wieczór, udzielając mu tego ślubu, że, że mu się udało, że jest szczęśliwy.
Dużo więcej takich chwil w takim razie, momentów życzę. Dziękuję serdecznie za, za tę rozmowę.
No dziękuję.
Ksiądz Andrzej Tuszyński, gość programu Wyszukani. Dziękuję.
Dziękuję, szczęść Boże.